Rozbieram kolejny silnik, który próbuję uratować, który z niewiadomych przyczyn zaczął wydawać z siebie dziwne dźwięki, a potem już zupełnie się zatrzymał. I nie wiem, czy poznajecie ten element, to jest pompa olejowa. Pomijam fakt, że ktoś założył ją na dwie śruby i tej śruby również brakuje. Problem polega na tym, że ta pompa olejowa po prostu stoi. Coś musiało się jej bardzo poważnie wydarzyć, biorąc pod uwagę, że tu jest uszkodzona. Ktoś taką pompę założył. Ona nie uszkodziła się podczas pracy silnika, tylko ktoś taką pompę założył, co sprawiło, że tłok, cylinder nie dostawały oleju, no i silnik siłą rzeczy się zatrzymał. Zobaczę, czy da się go uratować. Dlaczego warto sprawdzać rozrząd od czasu do czasu w swoim kładzie? Już Wam pokazuję. Rozebrałem właśnie ten silnik, który zatrzymał się i znalazłem powód, dla którego się zatrzymał. Ten element to jest element rozrządu, który przypada w tym miejscu i jest napędzany łańcuchem. Ta strona obraca pompą olejową, która jest montowana, już włączam światło tutaj, i w ten sposób powinien wyglądać ten wałek, który jest zdrowy, ta zębatka. W tym silniku niestety wygląda w ten sposób, czyli po prostu się rozpadło.